Kiedyś do naszego stoiska na jednym z pikników rodzinnych podchodzi pewien mężczyzna, pytając się, a co to takiego jest Tato.net? No to tam jedna z wolontariuszek tłumaczy, że to tato dla ojców, jest sieć ojców i tak dalej, a to już mnie nie dotyczy. Jak to pana nie dotyczy? No bo moje dziecko skończyło 18 lat właśnie.
Warsztaty Tato.net są jedną z propozycji 11 tygodnia z Ewangelią w Bielsku-Białej. Z nami jest prowadzący te warsztaty pan dr Dariusz Cupiał, który jest także współtwórcą, bo w tej chwili już tę stronę prowadzi cały zespół, strony internetowej Tato.net. Rozumiem, że jedno z drugim ma ze sobą wiele wspólnego i że warsztaty są takim zjawiskiem, które odbywa się tak jak tutaj w tej chwili w Bielsku-Białej, ale też w pewien sposób na stronie internetowej, poprzez internet.
Tak, warsztaty Tato.net są jedną z części takiego przedsięwzięcia, które nazwaliśmy dwoma słowami. Polskim słowem tato, angielskim net, kropka, oznacza miejsce w internecie, ale tak naprawdę ten adres symbolizuje sieć dla ojców, sieć wsparcia, sieć inspiracji, sieć poszukiwań. I inicjatywa Tato.net jest po to, żeby odkrywać ojcostwo. To ojcostwo odkrywamy sami mężczyźni, ojcowie, bo wiele jest jeszcze do odkrycia energii, wiele radości jest w ojcostwie, wiele piękna jest w ojcostwie także. I dla mężczyzny, który chce się spełnić w swoim życiu, nie tylko kariera zawodowa jest tym obszarem spełnienia, ale życie rodzinne. Relacje, które zmieniają, wprowadzają nową jakość do życia mężczyzny. I bez wątpienia jednym z takich miejsc, gdzie mężczyźni odkrywają pewien potencjał, kierunek swojego życia, to są takie właśnie zajęcia, o których słyszę, bo są tutaj panowie, którzy już kilka lat temu uczestniczyli w zajęciach waszych, że to miało taki bardzo istotny punkt, znaczenie, punkt zwrotny. To był wręcz niekiedy przewrót kopernikański w ich samoświadomości. Te warsztaty pomagają mężczyznom odkrywać ojcostwo w dwojaki sposób, odkrywać pewną świadomość, poszerzają ich świadomość, jak ważny jest ojciec w życiu dziecka, jak wielki wpływ ma. Mężczyźni generalnie chcą wpływać na coś, być tam, gdzie nie tylko opiniuje się coś, ale jest możliwość wpływu. I bez wątpienia znaczenie ojca w życiu dziecka jest taką przestrzenią, gdzie ojcowie mogą odkryć radość tego wpływania. Mamy do czynienia z takimi poglądami, z takimi stereotypami. I to nie chodzi tylko o opinię Wokół samych mężczyzn. Jest takie potoczne przekonanie, że dobrym ojcem się jest lub nie, bo takim się ktoś urodził. I niejednokrotnie o takie przekonanie możemy słyszeć, takie stereotypowe opinie. W Tato.net jesteśmy w naszym środowisku, nie zgadzamy się z takim podejściem i udowadniają to mężczyźni, a jest ich już setki i tysiące, którzy mówią, nigdy nie jest za późno być lepszym ojcem. Że jest...
Czy panu kiedykolwiek zdarzyło się, że przyszli na warsztaty ojcowie, którzy powiedzieli coś takiego? Przyszedłem, ale nie chciałem, bo nie życzę sobie, żeby ktoś mnie tego uczył. Nikt mnie tego nie może nauczyć.
No to znaczy my się spotykamy może nie na warsztatach, ale Tato.net organizuje różne spotkania, festyny i do naszych punktów gdzieś informacyjnych, promocyjnych nieraz zabłądzi ktoś, mówiąc na jakimś pikniku rodzinnym, o, coś o ojcostwie, a to nie ja, mnie już to nie dotyczy, bo ja mam dorosłe dzieci. No czy rzeczywiście tak jest? No i tutaj taka grupa jak nasza jest takim punktem do zastanowienia się dla takiego dżentelmena, czy rzeczywiście ma rację, czy nie warto zweryfikować swojego stosunku do dzieci, bo jeżeli tyle czasu i energii potrzebujemy poświęcić, żeby przygotować się chociażby do tego, żeby mieć uprawnienia prawo jazdy, tak? I to przygotowanie się do roli bycia ojcem, mamą również wymaga pewnych zasobów, pewnej energii. Jeden z uczestników powiedział kiedyś, że gdy w ich rodzinie pojawiła się pierwsza zmywarka automatyczna do naczyń, to otrzymali grubą książkę z instrukcją napisane maczkiem, jak obsługiwać, jak nie obsługiwać to urządzenie, które się w domu pojawiło. Kiedy na świat przyszło ich pierwsze dziecko, to otrzymali małą ulotkę, na której była instrukcja, jak przez pierwsze 3 miesiące opiekować się tym dzieckiem. I on zauważył taką dysproporcję, taką asymetrię. No przecież o wiele ważniejsze jest pojawienie się dziecka w rodzinie, a oni się czuli z żoną nieprzygotowani do tego faktu. To chcę wam powiedzieć, że tutaj dzięki naszym wspaniałym partnerom, dobroczyńcom Tato.net zdołało przygotować już wsparcie na 3 etapach z tego 6-etapowego maratonu. Pracujemy nad kolejnym odcinkiem. Dla ojców przedszkolaków, żółta książka, dla ojców uczniów, wspólne odkrywanie świata, wspaniały czas zmian, tak? Ten czas może być wspaniały. Ojcowie młodzieży.
Warsztaty w twoim życiu nie po raz pierwszy. Te pierwsze miały miejsce 5 lat temu?
Jestem już kilka razy na warsztatach. Jest to drugi raz w Bielsku, ale byłem też w Lublinie, kiedy Tato.net zaczynało. Staram się regularnie Jeśli jest możliwość, szczególnie pogodzić to z obowiązkami, jechać na warsztaty, no i wziąć sobie taki czas dla siebie, żeby na nowo odświeżyć te tematy, no i zastanowić się po prostu.
Powiedziałeś, że udział w warsztatach to jest troszeczkę jak czytanie Biblii, że trzeba to powielać, trzeba to powtarzać.
Tak, dla mnie, tak jak teraz na to patrzę, po tych kilku razach z Tatonet, to faktycznie udział w warsztatach jest jak czytanie Biblii. Za każdym razem odkrywam coś nowego. Dlatego, że sytuacja rodzinna, dzieci rosną, to się wszystko zmienia. W momencie, gdy jestem na takich warsztatach, patrzę na tą moją sytuację aktualną i za każdym razem, mogę powiedzieć, że za każdym razem wpada coś nowego. Także według mnie to jest po prostu jakby takie, Tatonet towarzyszy tej drodze ojcostwa przez całe życie i nie można powiedzieć, okej, byłem ileś razy, mam zaliczone, wiem wszystko. To tak nie jest. To jest po prostu ciągłe odkrywanie swojego ojcostwa. A to, co jest szczególnie ważne tutaj na warsztatach, to to, że możemy to robić wspólnie z innymi ojcami. Mogę Ci powiedzieć, że takim bezpośrednim impulsem, który dostałem na warsztatach Tatonet 5 lat temu, było moje, można powiedzieć, pojednanie się z ojcem. Czyli taka sytuacja, w której, nie wiem, pojechałem specjalnie do domu rodzinnego, do Krakowa, siedliśmy z tatą, wzięliśmy sobie cały dzień, omówiliśmy wszystkie dobre, złe sprawy, całe nasze życie. Dzień zakończył się pojednaniem. To jest dla mnie ważny moment taki, gdzie mogliśmy po prostu się objąć, powiedzieć, idziemy do przodu, nie?
Jest pan uczestnikiem warsztatów, jest pan ojcem dwóch córek. Chciałam zapytać, czy to jest wyzwanie być tatą córek? Tutaj dużo się mówi o ojcostwie dla synów, a jak to jest z córkami?
No, z córkami jest zupełnie inaczej niż z synami. Moja mama wychowywała nas dwóch synów i było zupełnie inaczej. Ja mam dwie córki dla odmiany. Mogę powiedzieć, że każda z córek jest za dwóch chłopaków. Jest to ogromne wyzwanie, jest zupełnie inne problemy, inny świat i bardzo inspirujący świat, dlatego że każdy mężczyzna powinien walczyć o kobietę swojego życia, a tu trzeba jeszcze walczyć o swoje córki, żeby je dobrze wychować, żeby umiały żyć, mądrze żyć i nauczyć ich obydwóch tego, co najważniejsze. To, że jest coś więcej niż tylko co tutaj jest i nadać im po prostu kierunek, sens w ich życiu. Taki głębszy, bo w życiu bywa różnie.
Także to jest najistotniejsze, aby te dziewczyny umiały się rozeznać w tym, co na nie może przyjść i żeby sobie z tym poradzić.
A dlaczego pan przyszedł tutaj na te warsztaty? Czy to jest tak, że czuję się mniej doskonałym ojcem? Czy że mam poczucie tego, że ja muszę się rozwijać jako ojciec?
Myślę, że to jest taka świadomość tego, że trzeba się rozwijać. Jesteśmy tylko ludźmi, czasami tracimy, tak nazwijmy to, czujność, tracimy pewne rzeczy. To jest takie odświeżenie pewnych rzeczy, przypomnienie sobie pewnych rzeczy. Na nowe jakby postawienie się jakby na baczność z tym, co jest ważne.
Powiedział pan, że odkrył coś bardzo ważnego w swoim życiu, co spowodowało, że jakoś inaczej ustawił się pan, jeśli mogę użyć takiego sformułowania, właśnie do ojcostwa.
Tak, więc dzięki nauczaniu Jana Pawła II, podawanemu przez profesora Guzewicza, księdza profesora Dziewieckiego i innych, odkryłem, że najważniejszy dla moich dzieci jest miłość małżeńska, a potem dopiero na drugim miejscu miłość rodzicielska.
Dlaczego tak się stało?
No dlatego się stało, że zauważyłem, że gdzieś nasze pożycie małżeńskie uciekło, ta miłość stała się może jakaś taka oddalona od siebie i dzieci zaczęły się inaczej zachowywać, więc zacząłem szukać dlaczego. No i doszukałem się, że po prostu dzieci potrzebują, żebym ja kochał swoją żonę, żebym kochał ich matkę. To jest dla nich najważniejsze.
11. tydzień z Ewangelią w Bielsku-Białej odbywa się pod hasłem Chcemy zobaczyć Jezusa. Jak pan zrozumiałby takie słowa w kontekście swoich warsztatów?
No, często jesteśmy pytani, prowadząc zajęcia, bo to z wielką radością odczytuję, że ociepla się klimat wokół ojcostwa i media, które niejednokrotnie reprezentują taki czarny PR w stosunku do ojców. Dużo się mówi i źle o ojcach, albo tylko o tych ojcach, którzy dopuszczają się pewnych nieprawidłowych postaw w stosunku do dzieci własnych lub cudzych. Nigdy nie można popierać postawy mężczyzny, który krzywdzi dziecko. A niestety takich sytuacji jest wiele. Mogę powiedzieć, że pytanie, no właśnie, o dobre ojcostwo jest takim kłopotliwym pytaniem, ponieważ ja jestem świadom tego, że tylko jeden jest dobry ojciec przez duże O, które piszemy. Nikt z nas tutaj na tej sali, a to są wspaniali ludzie, to jest, można powiedzieć, pierwsza liga takich ojców, którym zależy, którzy swój czas poświęcają, żeby podnieść swoje kompetencje wychowawcze, zdobyć nową świadomość. To myślę, że ta inspiracja płynąca z Ewangelii jest takim przesłaniem dla nas podstawowym, bo nie mamy innego wzoru pełnego jak ten, którego wskazuje nam Jezus. Kto widzi mnie, widzi Ojca.